Dlaczego warto tworzyć newsletter? Zapraszam.
Hello world, wake me up to another good, good morning, time to go. Oh, we are all looking for adventure. We are all looking for adventure.
Prócz publikowania postów w mediach społecznościowych warto również zwrócić uwagę na inne narzędzia, które przyczyniają się do rozwoju marki. Jednym z takich narzędzi jest newsletter, czyli automatyczny mechanizm do wysyłania maili. A zatem dlaczego warto go tworzyć? Przede wszystkim zapewnia stały kontakt z klientem. Wiadomości tego typu przypominają odbiorcom o Twojej marce. Dzięki temu jesteś z nimi w stałym kontakcie i nie dajesz o sobie zapomnieć. Stanowi dobry przenośnik informacji. Za jego pomocą możesz poinformować klientów o nadchodzącej promocji czy zmianach w Twojej firmie. Po trzecie, generuje ruch. Stworzyłeś nowy produkt, a może chcesz się pochwalić najnowszą wizualizacją, która pojawiła się na stronie? Wykorzystaj do tego newsletter i przekieruj czytelników do swojej strony W W W. Po czwarte, zwiększa sprzedaż. Dodawaj do newslettera najnowsze produkty i sprzedawaj. Po piąte, jest darmowym narzędziem. Jeżeli zaciekawił Cię ten temat, to po więcej informacji zapraszam na nasze kanały społecznościowe oraz stronę W W W.